W tym odcinku dowiesz się, dlaczego włosy naelektryzowanego człowieka rysujemy akurat w ten sposób, czym jest natężenie pola elektrostatycznego i co to jest superpozycja. Z poprzedniej lekcji dowiedziałeś się, że żeby wykryć pole elektrostatyczne, wystarczy umieścić w przestrzeni ciało z ładunkiem i sprawdzić, czy na niego działa siła elektrostatyczna. Możesz umieszczać naelektryzowane ciało w różnych punktach pola i sprawdzać, jak mocna siła elektrostatyczna na nie działa. Jednak siła działająca na ładunek nie zależy jedynie od tego, czy pole jest silne czy słabe, ale jest też zależna od tego, jak duży ładunek w nim umieścisz. A więc siła działająca na jakiś ładunek nie charakteryzuje pola w danym punkcie. Jeśli chcemy określić, czy pole jest silne lub słabe w danym punkcie, będziemy używać pojęcia natężenie pola elektrostatycznego. Ta wartość nie zależy od ładunku ciała, które umieszczamy w tym polu, ale jest czymś, co charakteryzuje samo pole. Dzięki pojęciu natężenia możemy porównywać pola między sobą, określać, czy jest jedno silniejsze czy słabsze niż drugie w danym punkcie, na przykład oddalonym od źródła pola elektrostatycznego na tę samą odległość. Zobacz, w danym punkcie pola na ładunek działa siła F, siła elektrostatyczna. Aby w tym miejscu uzyskać wartość niezależną od ładunku, bo o to cały czas nam chodzi, należy F podzielić przez Q, czyli ładunek. Powstały twór to wzór na natężenie pola w danym punkcie przestrzeni. Tak wygląda wzór na wektor natężenia pola elektrostatycznego. E równa się FE, czyli wektor siły elektrostatycznej działającej na Q, czyli ładunek, a właściwie wartość ładunku próbnego. Próbnego znaczy, że to jest mały ładunek dodatni. Natężenie jest wielkością wektorową. Kierunek i zwrot wektora natężenia pola jest zgodny z kierunkiem i zwrotem siły elektrostatycznej działającej na ładunek próbny. Dla przypomnienia, wektor natężenia jest w danym punkcie styczny do linii pola. Natomiast wzór na wartość natężenia pola można zapisać w taki sposób. E równa się F przez Q, gdzie F jest to siła elektrostatyczna. Ale jeśli za F podstawimy wzór na siłę elektrostatyczną omówioną w filmiku Prawo Coulomba, uzyskamy K, Q przez R do kwadratu. I zauważ, że mamy we wzorze wartości charakteryzujące samo pole. Brak w nim ładunku umieszczonego w polu, bo jak powiedzieliśmy, natężenie pola jest od jego wartości niezależne. We wzorze na natężenie jest natomiast duże Q, czyli wartość bezwzględna ładunku będącego źródłem pola elektrostatycznego. Bezwzględna znaczy, że pomijamy minus przed ładunkiem, jeżeli ładunek byłby ujemny. K, czyli tak zwany współczynnik proporcjonalności charakteryzujący ośrodek, mówiący o tym, gdzie dane pole się znajduje, np. w wodzie czy w oleju. I wtedy ten współczynnik K ma inną wartość. Jego jednostką jest newton razy metr kwadrat przez kulomb kwadrat oraz R oznacza odległość punktu pola od ładunku źródłowego Q. Wszystkie te wielkości charakteryzują, to znaczy jednoznacznie opisują pole elektrostatyczne. W jakiej jednostce wyraża się natężenie pola elektrostatycznego? Zobaczmy, we wzorze mamy siłę przez ładunek, czyli newton przez kulomb. Jeżeli teraz chcemy wyrazić natężenie w jednostce SI, to musimy newtona oraz kulomba sprowadzić do jednostek SI, czyli jednostek podstawowych. Newton jest to kilogram razy metr przez sekundę kwadrat, natomiast kulomb. W jaki sposób wyprowadzić kulomba? Jeżeli pamiętasz, że natężenie prądu jest to ładunek, który przepływa w czasie, to z tego jesteś w stanie wyprowadzić wzór na Q, czyli ładunek jest to natężenie razy czas. A natężenie prądu wyrażamy w amperach. Jest to jednostka podstawowa. Kulomb jest to inaczej amper razy sekunda. Podstawiamy tutaj do tego wzoru i ostatecznie natężenie wyraża się w jednostce podstawowej kilogram razy metr przez amper razy sekunda do trzeciej. Zwróć uwagę, że jeżeli znasz natężenie pola i ładunek w nim umieszczony, to odpowiednio przekształcając wzór możesz obliczyć siłę elektrostatyczną działającą na ten ładunek, czyli FE równa się E razy Q. Co wynika z tego wzoru? Spójrz, jeżeli ładunek jest ujemny, to wektor siły działający na ten ładunek będzie miał przeciwny zwrot do wektora natężenia. To znaczy dla ładunku ujemnego, jeżeli natężenie działa w górę, to siła działająca na ładunek działa w dół. Jeżeli natężenie jest w lewo, to siła działająca na ładunek ujemny będzie w prawo.
Ale chwila, czy zauważyłeś jeden niuans? Siła kulumbowska o takim wzorze działa, jeżeli ładunek ma budowę kulistą, to znaczy jest punktem, cząstką kulistą czy sferą. Dlatego wzór na natężenie w takiej postaci, to znaczy E równa się K razy duże Q przez R kwadrat, jest słuszny wówczas, gdy źródłem pola jest ładunek o kulistym kształcie. Wytwarzane przez niego pole nazywa się wtedy polem centralnym. Zauważ, że w tym miejscu, w punkcie P1, natężenie jest większe niż w tym punkcie, w P2, dlatego że punkt P1 znajduje się bliżej ładunku źródłowego, a więc R we wzorze dla P1 będzie miało mniejszą wartość, bo jest bliżej. A skoro będzie R miało mniejszą wartość, to całe natężenie będzie wtedy większe, bo są to wartości odwrotnie proporcjonalne. Jeśli podłączysz do maszyny elektrostatycznej izolowany na dole pręcik z paskami bibułki na górze, to zobaczysz, że układają się one wzdłuż linii pola elektrostatycznego, bo w tym kierunku działa też siła elektrostatyczna na naładowane tym samym znakiem paski bibułki. Podobnie dzieje się z Twoimi włosami. Gdy dotkniesz generatora Van der Graafa, to ładunki zgromadzą się na Twoich włosach i uzyskasz taką elektrostatyczną fryzurę. Będziesz jakby źródłem centralnego pola elektrostatycznego.
Ciekawe, czy rozczesałoby to moje kołtuny.
Pod tym filmikiem znajdziesz link do wideo z chłopcem, którego fryzura układa się właśnie w taki sposób. A co z polami, których źródłem nie jest kulisty ładunek? Wtedy w zadaniach korzystamy jedynie ze wzoru E równa się F razy Q. Oto prosty przykład takiego pola. Pole jednorodne. Natężenie w środku jest stałe, to znaczy, że w każdym punkcie ma ono jednakową wartość. No ale co z innymi kształtami? Co jeżeli źródłem pola jest naelektryzowany pręt albo taka jakaś nieregularna pulpa? Jak obliczyć natężenie w takim przypadku? Załóżmy, że nie mamy do dyspozycji żadnego ładunku i nie możemy badać siły działającej na niego i mnożyć przez jego wartość, by obliczyć natężenie. Czyli korzystać ze wzoru E równa się F razy Q. Z pomocą przychodzi zasada superpozycji.
Dzielimy tę nieregularną pulpę na mniejsze części, tak małe, że można w zasadzie uznać je za punktowe. Dla każdego takiego punktu możemy już zastosować wzór na natężenie pola centralnego. Aby obliczyć wartość natężenia w danym punkcie przestrzeni, sumujemy wektory natężeń pochodzące od każdego z tych takich cząstkowych ładunków. Tworzymy wektor wypadkowy i już wiemy, jakie natężenie jest w danym punkcie tego nieregularnego pola. Zobacz, jak zastosować w praktyce zasadę superpozycji. Mamy ładunek dodatni Q1 i ujemny Q2. Chcemy zbadać natężenie w tym punkcie przestrzeni. Wektor natężenia dla pola wytwarzanego przez Q1 biegnie od niego, a dla Q2 biegnie do niego. W skrócie przypomnienie, wektor natężenia zawsze idzie do minusa, a od plusa. Tak jakby minus był taką dziurą w przestrzeni i tam chce spłynąć jakby to pole. Teraz wystarczy wyznaczyć wektor wypadkowy, na przykład metodą równoległoboku. I już mamy wektor natężenia w tym punkcie. Zobacz, jakie jest natężenie w środku dipola. W punkcie na środku drogi pomiędzy dodatnim ładunkiem a ujemnym, które dla przypomnienia w dipolu mają taką samą wartość. Oznaczmy odległość między ładunkami jako d. Rysujemy wektory natężenia dla ładunku dodatniego i dla ładunku ujemnego i korzystając z zasady superpozycji otrzymujemy wektor wypadkowy natężenia w tym punkcie. Zasada superpozycji mówi o tym, że wektor wypadkowy pochodzi z sumowania tych wektorów cząstkowych. Jest to przykład pola centralnego, dlatego E+ równa się K razy duże Q przez 1 druga D do kwadratu. 1 druga D to jest inaczej R we wzorze na natężenie pokazywanym wcześniej. Natężenie E- dokładnie wynosi tyle samo, ponieważ i odległość tego punktu jest taka sama od ładunku ujemnego i wartość ładunku ujemnego jest taka sama jak dodatniego, bo jest to dipol. Podstawiamy te wartości do wzoru i pomijamy tutaj już wektory, ponieważ liczymy wartość, więc właściwie tutaj dla zasady już nie powinna być strzałka nad tym E wypadkowym, ponieważ już zajmujemy się wartością. I zwróćmy uwagę na to, że plus między tymi ładunkami zostaje, ale nie zawsze tak będzie. Zobaczymy przykład, w którym trzeba wziąć pod uwagę to, że sumowanie wektorów nie zawsze tak naprawdę wiąże się z ich dodawaniem w takim potocznym sensie.
Podstawiamy te wartości do wzoru. Te dwa składniki mają już wspólny mianownik, więc dodajemy je do siebie i mamy 2kq przez 1 czwarta d kwadrat. Teraz, żeby ułamek nie był w mianowniku, wrzucamy 1 czwartą do góry i mamy 8kq przez d kwadrat. Co się tu zadziało? Jeżeli ktoś nie pamięta, skąd to wynika, to tutaj szybkie rozwinięcie. 2kq podzielone inaczej przez 1 czwarta d kwadrat, ponieważ kreskę ułamkową zastąpić można dzieleniem w taki sposób. Dzielenie można zastąpić mnożeniem przez odwrotność. A odwrotnością 1 czwartej d kwadrat jest 4 razy 1 przez d kwadrat. Teraz możemy to wszystko normalnie pomnożyć i mamy ten sam wynik. Natomiast jeżeli ktoś dalej nie rozumie jeszcze, co się tutaj zadziało, to można rozpisać to jeszcze dokładniej i uznać, że podzielić przez 1 czwartą d kwadrat to inaczej pomnożyć przez odwrotność 1 czwartej d kwadrat, czyli coś takiego. A teraz dzielenie rozbijamy i mamy odwrotność odwrotności czwórki, czyli czwórkę, bo jak odwrócisz kartkę i potem znowu już ją odwrócisz, to masz to samo, co na początku. Razy 1 przez d kwadrat i dochodzimy dokładnie dalej do tego samego. Teraz jest bardzo ważne zagadnienie, które łączy się nieco z tym, dlaczego wektor wypadkowy będzie narysowany w tę, a nie inną stronę. Jak narysować dobrze wektor wypadkowy? Wyobraź sobie, że ustawiasz w tym punkcie mały ładunek dodatni i ustal, w którą stronę działałaby na niego siła elektrostatyczna. A w tym przypadku odpychany byłby przez ładunek dodatni, a przyciągany do ładunku ujemnego, więc poruszałby się w prawo, więc zwrot wektora wypadkowego będzie w prawo.
Teraz czeka nas bardziej wymagający przykład. Jeśli go zrozumiesz, to będziesz już sprawnie wyliczał superpozycję w różnych przypadkach. Mamy dipol, ale tym razem badamy natężenie w tym punkcie, na prawo od ładunku ujemnego. Ten punkt jest w odległości x od środka dipola. Naszym zadaniem jest wyznaczenie natężenia w tym punkcie w zależności od tego x. Czyli możemy się już domyślić, że wynik będzie zawierał pewne niewiadome typu x oraz te, które znajdują się we wzorze na natężenie. Chodzi nam o wyznaczenie ogólnego wzoru, a nie konkretnego wyniku, na przykład 15. Przyjmujemy, że x jest sporo większe niż 1 druga d, gdzie d to jest odległość między ładunkiem dodatnim a ujemnym w dipolu. Skoro jest to dipol, to wartości ładunków są takie same, ale mają przeciwne znaki. Czyli we wzorze na wartość natężenia będziemy wstawiać wartość ładunków, to znaczy, że pomijamy wszelkie minusy. Skoro wartość tych dwóch przeciwnych ładunków jest taka sama, to nazwijmy ją po prostu Q.
Korzystamy teraz z zasady superpozycji, czyli sumujemy wektory składowe, ale w tym przykładzie fajnie widać, że nie dodajemy ich po prostu do siebie. Przedtem musimy jeszcze pomyśleć, bo sumowanie wektorów to nie znaczy, że po prostu je dodajemy. Nie jest tak w każdym przypadku. W którą stronę będzie działał wektor wypadkowy w tym punkcie? Ten punkt może znajdować się w jakimkolwiek miejscu na prawo od ładunku ujemnego. Pomyśl najpierw sam, umieszczając w wyobraźni ładunek próbny w tym punkcie. Siła wypadkowa będzie działać w lewo, w stronę dipola. Dlaczego? Na logikę. Wartości ładunków są takie same, czyli Q. A ujemny ładunek, ten niebieski, zawsze będzie znajdował się nieco bliżej ładunku próbnego, który jest ładunkiem dodatnim. Wobec tego będzie go zawsze bardziej przyciągał niż dodatni odpychał. Więc niebieski wektor natężenia narysujemy dłuższy niż różowy. Teraz już łatwo określić wektor wypadkowy. Działać będzie w tę stronę co niebieski wektor pochodzący od ładunku ujemnego. Ale trzeba jeszcze od niego odjąć wartość natężenia pochodzącą od ładunku dodatniego. Czyli wzór na natężenie wypadkowe równa się natężenie pochodzące od ładunku ujemnego odjąć natężenie pochodzące od ładunku dodatniego, jak wynika z wektorów. Zauważ, że nad natężeniami zniknęły wektory, bo chodzi nam o wartość. Teraz podstawiamy do wzoru wartości. Wzór na natężenie ładunku ujemnego to KQ przez x minus d przez 2 do kwadratu. X minus d przez 2, bo taka jest odległość tego punktu od ładunku ujemnego. Natomiast wartość natężenia pochodząca od ładunku dodatniego będzie się różniła tylko tym, że do x dodajemy tą odległość 1 drugą d. A teraz zaczyna się już wesoła matematyka. KQ możemy sobie wyciągnąć przed nawias i zostanie nam 1 przez nawias do kwadratu minus 1 przez drugi nawias do kwadratu. Co teraz możemy zrobić? Sprowadźmy sobie to do wspólnego mianownika, bo chcemy mieć wzór w formie iloczynu, dlatego ten minus trochę nam przeszkadza. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, więc jedynkę w pierwszym składniku musimy pomnożyć o x plus d przez 2 do kwadratu, a w drugim przypadku pomnożyć razy x minus d przez 2 do kwadratu. I co teraz możemy zrobić? Można zauważyć, że mamy tutaj wzory skróconego mnożenia. Jest taki wzór a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b w nawiasie razy a plus b w drugim nawiasie. Widzimy, że to jest dokładnie to samo. Naszym a jest tak naprawdę x plus d przez 2, a naszym b jest x minus d przez 2.
Teraz trzeba się skupić i w obu nawiasach dobrze przypisać, czym jest a, a czym jest b. Czyli mamy x plus d przez 2 minus drugim składnikiem b jest x minus d przez 2. Ale ten składnik b musimy zapisać jakby w nawiasie, bo on jest cały odejmowany. To ten nawias oznacza krańce tego b, ale skoro jest minus przed tym nawiasem, to pamiętamy, że jeżeli chcemy teraz pominąć nawias, to musimy zmienić znak każdej liczby w nawiasie na przeciwny. Pozwolę sobie pominąć ten nawias i od razu zrobić to w głowie i pozwolę zmienić sobie od razu znaki tym odjemnikom i odjemnym. I w drugim nawiasie już jest prościej, bo tutaj mamy samo dodawanie, więc po prostu przepisujemy a dodać b. Ok, a na dole przepisujemy to wszystko, ale możemy tutaj ująć to wszystko w jeden większy nawias i dać do potęgi drugiej. Ale też pozwolę sobie tutaj zmienić to wcześniej, aby nie generować kolejnego kroku. Tutaj zobaczmy, że możemy ponownie skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, tego samego, tylko że w drugą stronę. Mamy a minus b razy a plus b i zobaczmy, co jest naszym a. Naszym a jest x, naszym b jest d przez 2. Więc zapisujemy to w taki sposób, że wynik tego wzoru skróconego mnożenia jest jeszcze podniesiony do kwadratu na zewnątrz. I teraz skracamy wszystko, co pojawiło się w nawiasach. X w pierwszym się upraszczają, natomiast w drugim upraszczają się 1 druga d. Co zostaje w pierwszym nawiasie 2 razy pół d razy 2x. A w mianowniku przepisujemy to samo, tylko że potęgujemy d przez 2 do kwadratu, co będzie d kwadrat przez 4. Teraz przypominamy sobie o zasadzie z zadania, że x jest sporo większe od 1 drugiej d. To tak jakby x było słońcem, a 1 druga d jakimś paprochem. To tyle znaczy taki zapis, więc ten paproch właściwie można pominąć i my to zrobimy. Po prostu tą 1 drugą d jesteśmy w stanie pominąć. Nawet 1 drugą d do kwadratu jesteśmy w stanie pominąć. I po prostu ją sobie usuniemy. X nam się ładnie skrócą i uzyskamy wynik KQ razy 2d przez x do trzeciej. Mam nadzieję, że ten przykład się podobał. Jeżeli macie ochotę na takie trudniejsze przykłady, to ja bardzo chętnie będę takie podawać. Jeśli odcinek się podobał, zostaw łapkę w górę lub napisz komentarz. Dołącz również do newslettera, aby otrzymywać ciekawostki ze świata fizycznego. Pa!